Wyobraźmy sobie, że prowadzimy hotel, w którym znajdują się trzy jednoosobowe pokoje. Jesteśmy w stanie zapewnić nocleg trzem klientom i nikomu więcej. Jeżeli trafi się nam czwarty klient, będziemy musieli odesłać go z kwitkiem. Niestety prawa matematyki są tutaj nieubłagane. Nie zmieścimy czterech ludzi w trzech pokojach, bo cztery jest większe od trzech. Tym razem wniosek zgadza się z naszą intuicją. Ale co się stanie, gdy nasze rozważania przeniesiemy do świata matematyki? Wyobraźmy sobie hotel zawierający nieskończenie wiele jednoosobowych pokoi, gdzie w każdym pokoju już znajduje się lokator. Czy możemy powiedzieć, że ludzi jest tyle samo co pokoi? Spróbujmy najpierw zdefiniować, co to w ogóle znaczy tyle samo. Jeżeli zarówno zbiór panów, jak i zbiór pań ma cztery elementy, wówczas są one równoliczne. Niestety nie potrafimy w ten sposób policzyć elementów zbioru nieskończonego, dlatego potrzebujemy lepszej definicji równoliczności. Otóż dwa zbiory są równoliczne, jeżeli ich elementy możemy ustawić w pary. W języku matematyki oznacza to, że istnieje bijekcja, czyli funkcja ze zbioru pań w zbiór panów, która każdego pana przypisuje dokładnie jednej pani. Tak więc jeżeli pokażemy, jak połączyć w pary elementy pewnych dwóch zbiorów, tak naprawdę będzie to pokazanie bijekcji. Wróćmy jednak do naszego przykładu z hotelem. Każdego klienta w naturalny sposób łączymy w parę z zajmowanym przez niego pokojem. Ponieważ nie ma ani pustych pokoi, ani ludzi bez własnego pokoju, wnioskujemy, że zbiory ludzi i pokoi są równoliczne. Dokładnie tak, jak podpowiada nam intuicja. Co się jednak stanie, gdy do hotelu przyjdzie jeszcze jeden klient? Jako że wszystkie pokoje są zajęte, nierozważny recepcjonista mógłby odprawić gościa z kwitkiem. Istnieje jednak sposób, żeby temu zaradzić, a więc, powiedzmy to wyraźnie, dokwaterować jeszcze jednego człowieka do zapełnionego po brzegi hotelu. Wystarczy każdego lokatora poprosić o przeniesienie się do pokoju z numerem o jeden większym, a nowo przybyłego ulokować pod numerem jeden. Zastanówmy się, co właśnie pokazaliśmy. Z początku mieliśmy tyle samo lokatorów, co pokoi, następnie dodaliśmy jeszcze jednego lokatora i w dalszym ciągu mamy tyle samo lokatorów, co pokoi. Znaczy to, że oba zbiory lokatorów są równoliczne, mimo że pierwszy jest właściwym podzbiorem drugiego.
Zjawisko, które widzieliśmy, że podzbiór pewnego zbioru jest z nim równoliczny, występuje dość często w matematycznej krainie nieskończoności. Popatrzmy na zbiór punktów odcinka o długości dwa. Spróbujemy go porównać ze zbiorem punktów odcinka o połowę krótszego. Elementy obu zbiorów możemy połączyć w pary, na przykład każdemu punktowi z pierwszego odcinka przypisując punkt dwa razy bliżej zera. Ponieważ każdemu punktowi na górze odpowiada dokładnie jeden punkt na dole i vice versa, niniejszym pokazaliśmy, że oba zbiory są równoliczne. Rozważmy teraz zbiór liczb naturalnych. Okazuje się, że każdy jego nieskończony podzbiór jest z nim równoliczny. Udowodnijmy to. Niech B będzie dowolnym nieskończonym podzbiorem liczb naturalnych. Musimy połączyć w pary elementy obu zbiorów. Zacznijmy od połączenia jedynki z najmniejszą liczbą ze zbioru B. Teraz łączymy dwójkę z najmniejszą, niepołączoną jeszcze liczbą ze zbioru B. Postępujemy tak dalej, za każdym razem łącząc n z n-tą najmniejszą liczbą ze zbioru B. Zauważmy, że zawsze możemy wykonać taki krok, ponieważ założyliśmy, że zbiór B jest nieskończony. Ta obserwacja kończy dowód. Warto dodać, że podobnie jak poprzednio, łączenie elementów w pary możemy opisać jako różnowartościową funkcję ze zbioru liczb naturalnych na zbiór B. Teraz zajmiemy się dodatnimi liczbami wymiernymi, a więc takimi, które potrafimy przedstawić w postaci ułamka. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest ich o wiele więcej niż liczb naturalnych, ale czy na pewno tak jest w świetle naszej definicji równoliczności? Zauważmy, że z tabelki zawierającej wszystkie ułamki możemy usunąć ułamki skracalne. Nic w ten sposób nie stracimy, bo każdą liczbę wymierną można zapisać jako ułamek nieskracalny. Jednocześnie mamy pewność, że każdą liczbę wymierną reprezentujemy tylko raz. Teraz połączymy liczby w pary w następujący sposób. Będziemy chodzili po naszej tabelce i liczbie naturalnej n przypiszemy n-tą napotkaną liczbę wymierną. Zacznijmy od górnego lewego rogu. Znajdujemy tam ułamek jedna pierwsza, który łączymy w parę z liczbą jeden. Krok dalej spotykamy ułamek dwie pierwsze, a następnie ułamek jedna druga, a potem kolejne liczby wymierne. Proszę zauważyć, że przemierzamy tabelkę w systematyczny sposób, niczego nie pomijając, tak więc każda liczba wymierna dostanie do pary pewną liczbę naturalną. W ten sposób pokazaliśmy, że dodatnich liczb wymiernych jest dokładnie tyle samo, co liczb naturalnych. Oba zbiory są równoliczne.
W pewnym sensie najmniejszym nieskończonym zbiorem, jaki znamy, jest zbiór liczb naturalnych. Zawiera się on w zbiorze dodatnich liczb wymiernych, jednak właśnie udowodniliśmy, że ma dokładnie tyle samo elementów. Kolejny, większy zbiór stanowią wszystkie liczby wymierne. Okazuje się, że jest ich tyle samo, co dodatnich liczb wymiernych. Można to udowodnić, stosując pomysły, które pokazaliśmy w tej prezentacji. Potraktujcie to jako wyzwanie. Następnym, jeszcze większym zbiorem jest zbiór liczb rzeczywistych. Okazuje się, że ten zbiór jest istotnie większy, a więc nie jest równoliczny ze zbiorem liczb wymiernych. Fakt ten został udowodniony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku przez Georga Cantora, ale to już temat na inną opowieść. Jaki morał możemy wyciągnąć z naszych rozważań? Otóż w przypadku zbiorów nieskończonych część nie zawsze jest mniejsza od całości. Tym niemniej każde takie stwierdzenie należy poprzeć matematycznym dowodem, żeby ustrzec się błędu.